W Ostródzie trwa rozbudowa poradni pedagogiczno-psychologicznej. Modernizacja polega na wybudowaniu nowego skrzydła. Całkowity koszt inwestycji to ponad osiemset tysięcy złotych, z czego pięćdziesiąt procent wyniosło dofinansowanie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Zamysł jest taki, żeby bibliotekę pedagogiczną przenieść do, do tych pomieszczeń, a budynek, w którym teraz mieści się biblioteka pedagogiczna, wymagająca remontu, chcemy przekazać, czy, czy właściwie oddać w długoletnią dzierżawę naszemu Stowarzyszeniu na Rzecz Osób Niepełnosprawnych.
Władze samorządu zapowiedziały, że w budynku mają powstać mieszkania treningowe dla dorosłych osób niepełnosprawnych.
Bardzo dobry pomysł i myślę, że taki bardzo nowatorski na naszym terenie, bo nie ma takich mieszkań dla osób dorosłych niepełnosprawnych, żeby mogły same funkcjonować przy niewielkiej pomocy opiekunów.
Przygotowania do realizacji inwestycji trwają już sporo czasu. Sama placówka wymaga remontu i odpowiedniej modernizacji, aby stworzyć odpowiednie warunki. Starosta Ostródzki jednak ma nadzieję, że dzięki temu przedsięwzięciu osoby niepełnosprawne odnajdą tam swoje miejsce do życia. Biblioteka, która zostanie przeniesiona, ma zostać wzbogacona o zasoby multimedialne.
Oczywiście patrzymy na to, żeby, żeby te, te, te zasoby były również multimedialne i tak będziemy przy, przy, przygotowywać, ale ten standardowy zasób książkowy pozostanie.
Można więc powiedzieć, że inwestycja jest jak najbardziej słuszna. Pozostaje życzyć jej realizacji zgodnie z planem.